Przed chwilą wspomniała nasza autorka Wiedźma na rowerze, pani Anna Utkin.
Często trwają małe trochę problemy techniczne, naturalnie. Ale może trwać.
Kamienice już się podoba. Dzisiaj jeden pazur poproszę, gdzieś tam mój pazur. Czyli zaczynamy. Wiedźma na rowerze. Któż to? Oczom swym nie wierzę. Jedzie wiedźma na rowerze. Bardzo trudzi się i sapie. Kierownicę trzyma w łapie. Babsko grube, kostropate, stare, siwe i garbate. Na obliczu ma brodawki, takie wielkie jak truskawki. Jak je, jak najęte. Najpierw palce, potem pięta. Nogi chodzą jak w kieracie. Chyba wiary mi nie dacie. Takie babsko, takie stare, a ma w nogach taką parę. Ale cóż to? Leśna dróżka. Jedna nóżka, o, druga nóżka. Przeraziła gajowego. Chłop aż splunął pode złego. Z lasu wyszedł pan leśniczy. Wiedźma tu kolarstwo ćwiczy? W takim tempie, tu po lesie? Dokąd też tę babę niesie? Pędzi niczym wicher w stepie. Ła! Włos jej sterczy na czerepie. Gdzie jest szpon, mój szpon? Szpon, gdzieś tam mój szpon. Specjalny szpon. Wciąż gdzieś tam jest w bucie. Wciąż zaciska żółte szpony. O, proszę księdza, poproszę szpona. Nie ma? Ktoś mi ogryzł moje paznokcie, czarownicy. Wciąż zaciska żółte szpony. O, proszę bardzo, jest i szpon.
A rower gna jak szalony. I te miny, i podrygi, jazda taka na wyścigi. Wciąż wyprzedzać nie przestaje. Koń spłoszony dęba staje. Ale nie wiem, jak robi koń. Jak to? A spłoszony tak jakoś nie wiem jak robi. Jak robią konie takie? To źrebaki robią. Pomagają mi. Piękne klacze również. Ogiery także. Dobra. Ogiery także. Ja czytam, koń spłoszony dęba staje, a państwo dźwięk. Dźwięk, bo zaczaruję.
Świetnie! Za późno.
Koń spłoszony dęba staje. Boczek rusza przez pastwisko, ciągnąc bryczkę kartofliską. W środku siedzą dwaj misieki. Przerażeni, ledwo żywi. Pogubili gdzieś sztucery. Cóż to babo za papiery? Co tu są za obyczaje? Co tej wiedźmie się wydaje? Jedzie fiacik z kraju drogi, w środku jakieś dwie nieboki. Obie robią wielkie oczy, gdy przed matkę im wyskoczy nasza wiedźma w pełnej krasie. Chyba nieźle ma się. Miny stroją całkiem serio, ściga się ze studenterią.
No, nareszcie sapiąc srodze, wiedźma jest na głównej drodze. Wszyscy jadą, droga kręta, wiozą świnie i cielęta, wiozą jabłka, pomidory i prałata na nieśwory. Jedzie też teściowa z Mściowa i chłop prosto z Zaklikowa i ze Złotej dwaj rolnicy i aptekarz z Koprzywnicy, wójt z Wielowsi w Mercedesie jedzie gdzieś w solidnym stresie, wściekle trąbi, wciąż przyspiesza, ponoć ktoś mu w gminie miesza. Dekarz Zbigniew ciężarówką jedzie pokryć dach dachówką, ma na pace 3 drabiny i 2 majstrów na godzinę. Adwokaci z notariuszem chyba wiodą spór, o duszę dyskutują w wielkim dżipie, a ich klient ledwo zipie, z nerwów biedak ledwo dycha, chętnie strzeliłby kielicha, lecz niestety w sądzie sprawa, więc nie wolno. Według prawa.
Wszyscy mają swoje sprawy. Czy z Radomia, czy z Warszawy, każdy jedzie w interesie, a ta wiedźma to wiezie się. Już nieśpieszno, z wdziękiem słonia, to postraszy dzwonkiem konia, to pogoni psa. Po drodze widać już zmęczona srodze, ale wciąż nie traci ducha, nader krzepka, bo starucha. A tu znowu problem spory. Wiezie facet kalafiory. Wziął przyczepę do traktora, bo na targ do miasta pora. Za to drugi na przyczepę załadował kalarepę. A tu wiedźma hop przed maskę i się pozderzali z trzaskiem. Panie, puść pan tę naczepę, pan mi niszczy kalarepę. Pan to chyba jakiś chory, żeś wytrynił w kalafiory. Zaczepiały się pojazdy, nie daj Boże takiej jazdy. Awantura, głośne krzyki. Ktoś chce zdążyć do fabryki, ktoś ominąć chce traktory, lecz się sypią kalafiory. Jedzie burmistrz z Sandomierza i dwóch sędziów wprost ze Zgierza. Korek chcą ominąć polem, ale oś złamali w kole. Stoi sędzia w kalarepie i formuły prawne klepie. Groźnie mu powiewa toga, wzrok ponury. Mina sroga, wszystko spadło wprost na ziemię, a to wszak zniszczone mienie. Wołać szybko notariusza, niech niczego tu nie rusza. Jest policja na sygnale, ale się nie spieszy wcale, no bo jeśli nie ma ciała, żadna sprawa się nie stała. Trzeba oszacować mienie i wystawić zaświadczenie. Korek rośnie. Wszyscy wściekli, a świadkowie już uciekli. Nasza wiedźma na rowerze ryczy jak zranione zwierzę, pedałując jak szalona. Chyba nie jest ucieszona.